Siemanko, jestem Barezi. Będę testować GSX-S 1000 GT. Jedzie ze mną Duchu znowu, zaraz się połączy pewnie na interkomie. Także siemanko Duchu, witamy na odcinku. Także lecimy się przejechać kawałeczek. Indian, jaki to jest Indian?
Nie wiem nawet.
Nie wiem, po prostu wziął, że Indian na krapach. Ja mam GSX-S 1000 GT i lecimy. W sumie pierwszy raz na litrze takim.
Dobra, walimy. Ale kurde pozycja.
Fajna czy nie?
To spoko jest, bardzo, bardzo wyprostowana, nie?
No ja też w ogóle jestem wyprostowany. A tu jest quick shifter jest u mnie?
Tak, góra, dół.
Aha.
Teraz tylko tak, jak w dół redukujesz, nie?
No.
To zamykaj gaz, nie?
To wiem. Ja tak robię u siebie, jak nie mam quick shiftera. Jeszcze ogólnie powiem wam tak, że mega spoko pod tym względem, że jest taka opcja, żeby przyjechać i sobie potestować. W sumie dychę kosztował nas bilet. <laughs> A już przejeździłem parę motocykli, to jest czwarty. Coraz bardziej mi się podobają jakieś właśnie takie teoretycznie turystyki, na których jestem wyprostowany, bo mam trochę problem z kręgosłupem. Więc mogę jeździć na wyprostowanym na motocyklu, ale jest takie zacięcie sportowe, na tym mi zależy. Póki co odczucie fajne, ale jeszcze gazu, tak to ale daleko są lusterka. Ale ma opóźnienie tutaj trochę, laga takiego.
Tak, tak, ma ten wyświetlacz, nie?
Ale ogólnie pozycja jest mega fajna. Wygodnie mi się siedzi, wyprostowane plecy.
Street z tyłu. Zobacz, jak street kozak wygląda.
To triple?
No, street triple.
Ej, ale ten Indian wygląda spoko nawet.
Nie no, mega jest, wiesz, nie?
Masz kamerkę włączoną?
Ta, do wersja.
Ale mi grzeje po nogach, wie?
No grzeje.
O! Ale to strzelo. Powiem ci.
Sztos.
O panie.
Ale twardy jest, ja pierdolę.
Ale jest... Powiem wam, że nie wiem ile stopni na dworze. 44 pokazuje powietrze. Ale jest mi... Ja czuję właśnie takie 40 na ciele. Ale ja sobie zaraz mapę A chyba muszę wrzucić, bo tu B nie jedzie.
Poczekaj, poczekaj, nic nie wrzucę. Powiem ci, leży mi ten Indian.
No właśnie ci powiedziałem, że usiadłeś na nim, mówię, ty pasuje ci.
Naprawdę fajnie.
Mówisz, a może Indian, albo cokolwiek.
Znaczy, leży. Powiem ci tak, skrzynia między jedynką a dwójką jest dziwna, może kwestia wyregulowania, nie?
Ale... No to też testówka, nie?
Tak, ale kurwa tu bogato jest pompa radialna Brembo, zaciski Brembo, zawias na grubości, wydech na krapie, na bogato.
Ej,
Ty, Kares, możemy zrobić akcję, że się przesiądziemy, wsiądziesz na Indiana na chwilę.
ale powiem ci, że póki co to mi się super jedzie. Nie podoba mi się trochę przód w tej Suzuki, ale to jest jakby kwestia indywidualna, jak to wygląda. Ale prowadzi się zacnie, wygoda, dosyć szeroka kierownica.
Zaraz wyjedziemy tam na ten dwupas, nie? Ale zobacz, ja cię ogram, mam nadzieję, że będzie widać, nie?
No ogólnie nie pochwalamy tego.
No nie, ubiaru naszego nie pochwalamy zdecydowanie, więc...
Nie kopiujcie, jest to bardzo niebezpieczne.
Ale motocykl ten bardzo spoko. Nie spodziewałem się, że będzie taki fajny. Jeszcze nie odczułem co prawda mocy litra, ale chodzi po prostu o wygodę i komfort jazdy. Nie no, powiem wam, że całkiem przyjemny. W ogóle wydaje mi się, że Z900 wydawało się cięższe w prowadzeniu, w sensie tak jakby waga bardziej doskwierała niż tutaj.
O człowieku, jak idzie.
<laughs> To idzie, co ty gadasz? <laughs>
Zobacz, jak on fajnie będzie skręcał, nie?
Ty no, ale powiem ci, że prowadzi się bardzo fajnie.
Tak, mega. Zaraz go przełóż go teraz tak fajnie.
Ja ci mówię, Z900 wydawał mi się taki bardziej oporniejszy niż to. W sensie cięższy, tak jakby wagę odczuwałem bardziej motocykla, ale zakręcał też fajnie.
Kurde, ale mi stopy to mi parzy normalnie.
No mnie też, ja tutaj gdzie mam odsłonięte nogi, to jakby ktoś opalarką mnie tak opalał tam.
No.
A myślałem, że to ty. <laughs>
Nie, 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 słuchajko.
Ty, ale powiem ci, że zakręty, wyprostowane plecki, bach, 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 leciutko przecież ja ceberką chyba tak mocno sobie nie rzucę samymi nogami.
Wygląda fajnie, nie? Podoba mi się.
Dobra, zmieniłem sobie na mapę A. Ty, ale to idzie. Chłopie, ja to czułem, jak to koło się chciało podnosić, a ja nie docisnąłem to.
Widziałem, ale jak ruszyłeś ze świateł, pierwsze co było słychać, jak trakcja cię wycina.
No powiem ci, że moc jest wystarczająca już do jazdy na co dzień taka.
Nie, tutaj to nie ma, wiesz, nie ma biedy, nie?
Ty, no ale na przykład sobie jedziesz sobie po mieście, rzucasz sobie czwóreczkę. No miałem powiedzieć 2000 obrotów, ale tutaj niestety.
Ej.
To jakby człowiek na nowo chce więcej jeździć motocyklem przy takim motocyklu. Jest 2000 obrotów i ja czuję, że wciska mi to ciągnie, co nie?
Teraz. Spoko, ale mam zastrzeżenia do pracy skrzyni. Może kwestia tego egzemplarza?
Ale to jedynka, dwójka, tak?
Tak, i podczas szybszych pokonywania tych robi się niestabilny. Może kwestia jakiejś owiewki czy czegoś, że on wpada w jakieś drgania, zobaczymy jeszcze zaraz, ale...
A co to jest? A, quick shifter włączony, dobra.
Generalnie nie. Generalnie ma wszystkie kornery, ABS-y, inne tego typu klimaty. Jest dopaśna wersja. Brakuje quickshiftera, przynajmniej dla mnie.
Jezu, ale powiem ci, jadąc 3000 obrotów i dając quick shiftera wyższy bieg, trzymając gaz, to on chce wyrwać mnie do przodu, jakbym, żebym przyspieszał.
Tak, on nie wypada z ciosu, nie?
No. <laughs> O, żeśmy trafili.
Karel, co, chcesz zmianę?
Ale gdzie pojedziemy sobie tam na lewo, co nie?
Tak.
Możemy się zmienić.
Nie, niedaleko, nie? Podlecimy. Ale teraz chcesz?
No to co? Ogólnie no. Teraz kawałeczek jeździłem na Suzuki GSX-S 1000, a teraz siadamy na jakiegoś Indiana. Powiem wam fajnie, bo wam się chyba nie chwaliłem, ale jak widzicie, zdałem prawo jazdy, mogę jeździć wszystkim.
Jak?
<laughs> O, tutaj taki harley'owaty ten.
Jak chcesz ten, to jak chcesz jeszcze zamienimy się, nie? Będziemy wracać, żebyś go oddał, nie?
Tu jest jaka mapa?
Standard, wiesz? Zostaw, bo tu grube, grube klikanie jest, wiesz?
Dobra, nic nie chcę, tylko i tak chcę się poklikać, zobaczyć, co tutaj mamy w ogóle.
Ale ten, ale dobrze idzie, powiem ci, że na tym standardzie też.
Ej, ale tu możesz wejść.
O tu, o tu. I teraz na sporta, czekaj. O, już.
Czekaj, tak. A bo to dotykowe jest.
Tak.
Ale to nieźle się siedzi na tym, nie? Ty, ale jak to przyjemnie. Indian jest taki cięższy, ale to mi się wydaje takie, kurde, zakręciki.
Jest mega wyważony, fajnie płynie.
Ale właśnie ja lubię takie motocykle, w sensie, może już jestem stary, może nie, ale motocykl, który ma zacięcie sportowe, ale jest jeszcze takim już trochę turystykiem, to super opcja.
Masz ten, zobacz. Ten pomoc.
No widziałem właśnie, bo po lewej masz ten ustawienie do tego. A to jest taki typowy harley'owy silnik.
No.
Ale czuć wibrację, nie?
Strasznie, mocno wibruje, nie? Ale masz carbon na bogato.
Chłopie. A tu jest jaka pojemność, wiesz może?
Nie mam pojęcia, ale dobrze idzie. Podejrzewam, że no koło litra ma. Trzeba by było dopytać. 800.
Ale Jezu, GSXS jest...
Jest twardy jest jak to.
Wybiera... To jest twardziutkie takie, że łopanie. Tu każdą dziurę tak czuć. Wygodniej mi się jechało, co prawda, na Suzuki. Ale tutaj jest taki... Ten dół ma mocniejszy, nie? Pewnie przez fałkę. Jakby człowiek miał pieniądze tak, że miałby kupić co chce, jedną rzecz, to nie wiadomo co kupić. <laughs> Ale najbliżej... Nie jeździłem nowymi ścigami bardziej, ale najbliżej leży mi ten. Najbliżej mi leży właśnie takie sport turystyki na razie. Ale ten moczak wygląda z przodu tak dziwnie, te światła. Ale od boku już wygląda sztos, co nie?
Po bokiem, wiesz. Ale patrz, z tej strony jak patrzysz, to nie widzisz, nie?
<laughs> Ale to maniuta, powiem ci.
Teraz tylko nie szalej, bo teraz to ja płacę za tamten motocykl.
Ty, ale jak ja tutaj przyspieszyłem do 36 na godzinę.
Ale tu bogato, Öhlins siedzi, zaciski, pompa radialna Brembo, bogato.
A tu też jest ten kontrola trakcji.
Tak, tam też kontrola trakcji, coś jeszcze, cornering ABS-y.
Boże, cruise, jak to się nazywa po polsku? Cruise control.
Kontrola trakcji.
Nie. Cruise control to jest tempomat.
A, no tak.
Ale to się też rwie, powiem ci.
Kares tu spokojnie, tam dalej bagiet może stać.
Ty no, ale powiem ci, że tutaj sam silnik zachęca do tego, żeby mu dać gazu.
Tam gdzieś się zawiniemy, nie?
Tak, tak.
Patrz, tu nawet masz gniazdo zapalniczki.
No, to jest mega fajnie rozwiązane. A jest kierownica szeroka, dużo miejsca na kierownicy, można sobie podorzucać parę rzeczy.
Tak, no.
A, to jest Indian FTR 1200, to jest 1200. <laughs> Dlatego on ciągnie tak. Nie no, ale bardzo fajny.
Jest moc.
<laughs> Gdzie?
Bagiet, bagiet.
Gdzie?
Po lewej stronie, po drugiej stronie, Kares.
Ja jadę 79, to tak w granicach. Ale dałem gazu i poczułem, jak to do góry zaczyna mi podnosić przód tak delikatnie. Mówię, o nie, tu będzie się ciężko wbić. Chyba że teraz na ten pas, na lewy.
Próbuj. To ja nie zdążę. Albo tu.
Jak tutaj, o, przecież mamy dwa pasy. Co my stoimy? Ci takim, jak ktoś lubi choppery i ten dźwięk, a nie chce mieć koniecznie choppera, to takie coś na miasto jest ultra super.
To. Mega, mega spoko sprzęcior. Mierzą, mierzą. No spokojnie.
Pozdrowienia, czemu we mnie celujesz? Proszę panie policjancie. No spokojnie, teraz mogę dać. Kogoś haltuję. <laughs> Wiesz, co to oznacza?
Nie, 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 Kares.
Żartuję.
O, nie wiem, czy zdążymy. Najwyżej zjedziemy na bok, nie?
Nie ma nikogo za nami, wiesz?
O, nie wiem, czy zdążymy.
Nie ma nikogo za nami. <laughs> Wymieniają się. O, i tu wracamy do siebie. Ale fajnie fałka chodzi.
Ta, mega spoko.
Ty, no i 5 motocykli objechanych. No i trochę brudne już te.
To brudzą się, to wiesz.
Ale to, powiem ci, mega przyjemne. Tym to można jechać w trasę sobie normalnie.
No tak. Jeszcze.
Ale co to grzeje tak w nogi tu? A, bo wentylator jeszcze wieje.
Wentylator od chłodnicy.
Panie.
On ma 1100 przebiegów.
A ten ma 100. Nie, do tankowania 100. Ty no, ale nie no. Kultura pracy super.
Tak, quickshifter mega działa, naprawdę nie ma się do czego dopimandolić. Kable też mega spoko, hamują.
Ale on właśnie te 4000 obrotów, on już ten quick shifter jest gotowy. Quick shifter sprawdźmy. Chłopie.
To idzie, no.
Pozdro mordy. Pozdro mordy.
No to Kares co, koniec przygody z litrem od Suzuki.
No niestety. Chyba że pojedziemy jeszcze prosto i sobie zawrócimy.
Nie, no już nie rób.
<laughs> Żartuję przecież.
Nie, nie rób wiochy.
Nie no, czemu oni ten ludzi wypuszczają?
Co?